Gdzie? Czekaj. 5, 4, 3, 2, 1, start. Na drugą beczkę i nawrót od lewej. Na pierwszą beczkę, nawrót od prawej. Przytul. Na drugą beczkę od lewej. Wyjazd z placu. Jeszcze łapa. Prostuj do szykany od prawej. 50 szykana od lewej ciasna i w prawo na bulwar. Ciasna, w prawo na bulwar. 30, lewy 1 tnij późno. 30. Prawy 1 późno tnij. 30, trzymaj lewą, prawy 2 przytnij. 30, prawy 2 głęboko tnij. Do prawy 2 na asfalt podbija. Do lewy 3 długi. Trzymaj prawą. I nawrót od lewej. Od lewej. W górę środkiem. Prawy krótki, do lewy 1. Do lewy 1. Meta stop. Stop, stop, stop. Jeszcze, jeszcze.
Gdzie jest tam w ogóle ten?
5, 4, 3, 2, 1. Start. Za latarnię prawy nawrót. Pierwsze drzewko od prawej i lewy nawrót. Prosto, za latarnią lewy nawrót. I opona od prawej. Opona od lewej. I opona od prawej, pełny obrót od prawej. Opa. Jeszcze. Stop. Stop. Dobra, pięknie. Kurwa, Tomek. Tomek!
Tyle przegrać.
Kurde.
I tak macie bardzo dobry czas.
Musiałeś.
40,78.